Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Kochani, lubicie pisać sprawdziany?
Pewnie tak samo jak my.
Na sprawdzianie każdy uczeń zachowuje się inaczej.
Dlatego mamy dla Was dzisiaj film na sprawdzianach.
Typy uczniów? Zapraszamy do oglądania.
Łobuz!
Yo, siema ziomale! Co tam słychać? Cześć wszystkim! Cześć Grażyna, jak tam? Co tam, uczysz się? Ej, no posuń się trochę, co tutaj tak się rozwaliłaś cała na tej ławce? Jak tam? Przygotowałaś się do sprawdzianu trochę?
Jeszcze powtarzam.
Ach, po co to było powtarzać? Ja tam wszystko umiem, nie, w ogóle nie muszę się przygotowywać.
Możesz się trochę posunąć, bo nie mam miejsca.
No jak nie masz miejsca, nie wystarczy ci tyle?
Rozwaliłeś się na całą ławkę.
No ale zobacz, ja jestem duży, ja potrzebuję miejsca. Co tam masz w piórniczku? Gumeczki, jakieś długopisiki, co tam jeszcze? Co to jest? Nie, tam, po co ci to? Weź się wyluzuj, przynosisz jakieś głupoty, zobacz, ja plecaczek puściutki prawie, tam sobie kanapeczki jakieś wziąłem do jedzenia, co ty się w ogóle przejmujesz? A to, ale gumeczka fajna.
Ała, to boli!
Boli, boli.
Zaraz powiem pani, że jesteś taki niegrzeczny.
Pani się, zobacz, pani się zajęła tam swoimi sprawami, wyluzuj się, słuchaj tam, kurde, się przejmujesz tą szkołą, nie wiadomo po co.
Ej, a co to za głośne rozmowy? Powtarzajcie sobie materiał, bo przecież zaraz piszemy sprawdzian.
Proszę pani, ja sobie próbuję właśnie powtórzyć na sprawdzian, ale Rysio jest strasznie jakiś niegrzeczny, bardzo mi przeszkadza. Ja już nie chcę z nim siedzieć. Przestań!
Rysiu, bo zaraz pójdziesz do dyrektora, tak jak tydzień temu. Nie przeszkadzaj Grażynce.
Dobra, luzik, ja wcale nie przeszkadzam tej Grażynce, to ona coś się wzięła na mnie, ja nie wiem, o co jej w ogóle chodzi. Weź ty się uspokój trochę.
Rysiu, ja widzę, że to twoja wina. Ej, a czy ty żujesz gumę?
A co? To gumy już rzuć nie można?
Proszę pani, i on jeszcze ciapie jak prosiak w chlewie. Już nie mogę tego wytrzymać.
No, ja ci dam prosiaka zaraz, uspokój się.
Nie chcę z nim siedzieć.
No, zobaczymy po lekcjach tylko.
Rysiu, uspokój się w tym momencie. Wypluj tą gumę i zdejmij kaptur z głowy. Czy ty w ogóle masz szacunek do szkoły, do nauczyciela? Jak ty się w ogóle zachowujesz?
Aj, no dobra, dobra, spoko. Wielki problem, guma.
A gdzie ty tą gumę przykleiłeś pod stołem? Do dyrektora, natychmiast!
No i bardzo dobrze! Pójdę sobie do dyrektora, nie będę musiał pisać tego durnego sprawdzianu, tak jak wy. Pogadam se z Dyrem, Dyro jest wyluzowany gościu, a nie tu jakaś takie sztywne towarzystwo. Do widzenia!
Ach, ten Rysiek to łobuz. Ciągle są z nim problemy. Dobra, kochani, to wy wyciągacie karteczki i będziemy sobie w spokoju pisać sprawdzian. Ściągają.
Ściągający! Jak tam, Kasia, pouczyłaś się trochę do sprawdzianu w domu?
Iga, ja na sprawdziany to się nigdy nie uczę. Zobacz, co tutaj mam. Tu jest cała moja wiedza.
Co? Ściągawki? Przecież na sprawdzianach nie wolno ściągać. Pani wszystko zobaczy i postawi ci pałę.
Spoko, luz, Iga. Ja ściągam na każdym sprawdzianie i zawsze dostaję dobre oceny. Zobacz, ściągawki sobie chowam tu w rękawy, to dużo trzymam w ręku, a zeszyt sobie schowam tutaj.
Wiesz, i nikt nigdy mnie jeszcze nie nakrył.
To ty nigdy się nie uczysz do sprawdzianu w domu?
Robienie ściągawek to też jest jakaś forma nauki. Wtedy sobie przypominam cały materiał. Ale przecież nie będę tego wkuwać, tego jest za dużo.
No, zaraz zaczynamy sprawdzian. Umiecie wszystko?
Tak, proszę pani, wykuliśmy wszystko na blachę.
Dobrze, kochani, to rozdam wam sprawdzian i pamiętajcie, nie porozumiewamy się między sobą i nie zaglądamy do książek.
Tak, oczywiście, proszę pani.
Kasiu, a co ty tutaj masz?
Nic, proszę pani, nie mam.
Co? Ściągasz? Przecież mówiłam, że ściąganie jest zabronione.
Proszę pani, ale ja to umiem, to tylko tak na wszelki wypadek, gdybym coś zapomniała.
Kasiu, jak na razie masz minus 5 punktów, ale jak zobaczysz, że jeszcze raz ściągasz, to jest jedynka w dzienniku.
Tak myślałam, że ściąganie to jest zły pomysł.
Spoko, Iga, to taki mały wypadek przy pracy. Zobacz, mam następną ściągawkę.
Oj, nie wiem, czy ci to ujdzie na sucho.
Ej, Iga, bo szóste zadanie mamy takie same. Nie mam go na ściągawce. Pokaż mi, jak to zrobić.
Dziewczyny, co to za rozmowy? Jakieś ściąganie?
Nie, nie, proszę pani, pytałam się tylko Igi, czy ma mi pożyczyć długopis, bo mój się wypisał.
A, to dobrze, w porządku, piszcie dalej.
Dobra, pani schowała się za komputer.
Co, zeszyt? Nie przesadzasz?
Nie wszystko mi się udało spisać na ściągawki, a z zeszytu też się dobrze ściąga. Tym bardziej pani zapatrzona w komputer to na pewno mnie nie przyłapie.
Kujon! Kuba, umiesz wszystko na sprawdzian?
Wiesz co, Karolinko, miałem wątpliwości co do jednego tematu, ale przed chwilą sobie to wszystko powtórzyłem, więc uznaję, że wiem wszystko odnośnie tematów, które będą dzisiaj na sprawdzianie.
Wow, Kuba, ty tu zawsze jesteś taki przygotowany.
Staram się, Karolinko. Obowiązkiem każdego ucznia powinno być staranne przygotowywanie się do każdej lekcji oraz zdobywanie jak najlepszych ocen.
No może masz i rację, ale mi to nie zawsze tak wychodzi.
Kochani, a może sobie zrobimy małe powtórzenie przed sprawdzianem?
Bardzo chętnie, pani profesor, zważając na to, jak dużo czasu poświęciłem na naukę w domu, mam nadzieję, że uda mi się odpowiedzieć na każde pytanie zadane przez panią.
Dobrze, to pytanie pierwsze, bardzo proste. Jaki jest klimat w Polsce? Kto potrafi odpowiedzieć?
Ja wiem, ja wiem, proszę pani.
No to proszę, Kuba.
Umiarkowany, ciepły, przejściowy.
Bardzo dobrze, Kuba. To teraz powiedzcie mi, ile jest parków narodowych w Polsce?
Gdzieś to tu było?
Kuba, wiesz?
Tak, proszę pani, w Polsce mamy 23 parki narodowe. Czy wymienić mam wszystkie?
Nie, nie, to zbyt szczegółowe. Tego będziemy się uczyć w następnej klasie. No dobrze, to kto wymieni mi termiczne pory roku?
O, tym razem zgłasza się też Agatka, poproszę.
Wiosna, lato, jesień, zima.
Ależ Agatko, pani profesor pytała o termiczne pory roku. Przecież jest przedwiośnie, wiosna, lato, jesień, przedzimie i zima. To niesamowite, że ty tego nie wiesz.
No, bardzo dobrze, Kuba, a ty, Agatko, się jeszcze trochę poucz.
Zapominalski.
Ej, Lilka, nauczyłaś się na sprawdzian?
Sprawdzian, sprawdzian. No chyba się nauczyłam.
No ja się sporo uczyłam, ale wiesz co, jakoś ciężko jest to zapamiętać. Strasznie dużo materiału jest w tym dziale, prawda?
No bardzo dużo jest materiału. Mi się wydaje, że nic nie umiem. Uczę się na ten sprawdzian już od 2 tygodni.
Spokojnie, nie denerwuj się, jak się tyle uczyłaś, to na pewno ci dobrze pójdzie.
Ale ja już wszystko zapomniałam.
No, kochani, mam nadzieję, że przygotowaliście się na ten sprawdzian z największych rzek Polski.
Jakie to były rzeki? Morze Bałtyckie, Ocean Spokojny.
Lilka, ale to nie rzeki. Przecież Wisła i Odra to są rzeki dwie największe w Polsce. Co ty mówisz?
Ojejku, tak się zestresowałam, że już wszystko zapomniałam.
Tak się zawsze wydaje przed sprawdzianem, że się nic nie pamięta, a jak już dostaniemy testy, to wszystko ci się przypomni, zobaczysz.
No nie wiem. A w ogóle z jakiego przedmiotu będzie ten sprawdzian?
No jak to z jakiego? Z geografii. A ty dlaczego masz otworzoną książkę z biologii?
Ojejku, to ja się uczyłam ze złego podręcznika. Ale w sumie to też było coś o rzekach.
Dobra, kochani, już wam rozdaję testy. Napiszcie tylko swoje imię i nazwisko i numer z dziennika.
Ojejku, ja w ogóle zapomniałam długopisu. Iwonka, pożyczysz mi długopis?
Tak, no jasne, proszę.
Dzięki. Jaki ja mam numer w dzienniku? Nie pamiętam, zapomniałam.
Liliano, no jak to, który masz numer w dzienniku? Pierwszy, jesteś pierwsza na liście. Jeszcze tego nie pamiętasz?
Bo proszę pani, ja się przed każdym sprawdzianem tak stresuję, że wszystko zapominam. Gamer! Cześć, Jasiu!
Cześć. Cześć wszystkim. Dobra, jeszcze tutaj punkty muszę zdobyć. Tak. O, dobra. Wow, następny level zaliczony. Fajnie, dobra.
Jasiu, wyciągaj wszystko z plecaka, bo zaraz sprawdzian.
Zaraz, zaraz, czekaj, patrz, bo stracę te punkty, a tyle grałem czasu, nazbierałem tyle i co? Wszystko pójdzie na marne?
Dzieci, czy jesteście już gotowe do pisania sprawdzianu?
No już, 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 zaraz, proszę pani.
Janek, a ty znowu grasz. Mam nadzieję, że nauczyłeś się na sprawdzian.
To znaczy wczoraj grałem, tak do 17 grałem w Fortnite'a, potem zrobiłem sobie taką przerwę na naukę 5 minut, a 17:05 grałem w Minecrafta, no ale trochę się uczyłem, no.
Jasiu, ale poświęciłeś 5 minut na naukę 9 tematów na sprawdzian, a resztę czasu na granie w Fortnite'a jakiegoś Minecrafta? Co to jest?
Ale pani nawet sobie nie wyobraża, jak te gry świetnie uczą.
No, historii to cię chyba nie nauczą. Odkładaj to szybko i zaczynamy pisać sprawdzian.
No dobra, no niech będzie. Wkładam.
Zaraz, to historia była, tak? Z historii będzie sprawdzian.
No widzisz, już tyle grasz, że tracisz kontakt z rzeczywistością.
Nieprawda, ja o wszystkim pamiętam. Oj, czekaj, czekaj, bo mi przyszło powiadomienie z gry, że straciłem drugie miejsce. Muszę to troszkę naprawić. Chwilę, chwilę, z 5 minut. Już, proszę pani, już, już, już.
Koniec już tego. Zaczynamy sprawdzian. Rozdaję testy. Jasiu, chowaj telefon, nie będzie ci potrzebny na sprawdzianie. No, do plecaka.
Jejku, jaki trudny ten sprawdzian. Umiesz coś?
Ja umiem, bo zamiast grać, to się uczyłam.
Dobra, pani się czymś zajęła ze sprawdzianu i tak dostanę pałę, to ja sobie lepiej pogram w coś.
Pisz, może ci się uda odpowiedzieć na jakieś pytanie.
Nic mi się nie uda, zresztą ja tutaj mam, wiesz, tak, że jak nie zagram w ciągu 5 minut, to wszystko mi przepadnie, wiesz? Wszystkie punkty, wszystkie bonusy i co? Potem będę miał problem i od nowa będę musiał wszystko grać. To ja wolę, wiesz, dokończyć teraz. A to ten sprawdzian to najwyżej tam jakąś poprawę napiszę czy coś. Dobra.
Instagram.
Instagramer. Hejka kochani, ogólnie jestem w szkole i sobie leżę na ławce i to mnie obchodzi, że pani mi da pałę, bo po prostu ja was kocham i wszystko dla was. Bajo!
Angela, ty nie przesadzasz trochę, zaraz przyjdzie pani i naprawdę dostaniesz uwagę. A poza tym zaraz piszemy sprawdzian, zejdź z moich książek, bo chciałabym sobie jeszcze coś powtórzyć.
Dobra Krycha, wyluzuj się. Zobacz, ile mam obserwujących. Każdy czeka na jakiegoś posta. Zrobię jeszcze kilka fotek i wstawię na Instagrama. A może zapozujemy razem? Uśmiech!
Sorry, Angela, nie zrobię sobie z tobą zdjęcia, bo ja trochę niekorzystnie wychodzę na fotkach, więc no sama sobie wypuszczaj te swoje posty.
Krysiu, teraz życie toczy się w social mediach. Musisz być na czasie.
No może i tak, wiesz, ale mnie to nie interesuje, ja wolę dostać piątkę z angielskiego. Złaź, bo pani idzie.
Dzień dobry, dzieciaczki, witam was wszystkich.
Proszę pani, a pani zrobi sobie ze mną zdjęcie?
Słucham, Angelika, jakie zdjęcie? Zwariowałaś?
Pochwalę się na Instagramie, jaką fajną mam nauczycielkę.
No, dziękuję, bardzo mi miło, ale wiesz, ja wolała nie brać w tym udziału. Dobra, dzieciaki, siadajcie, zaczynamy lekcję. Dzisiaj, jak wiecie, mamy sprawdzian i mam przygotowane dla was testy. To życzę wam, kochani, powodzenia.
Zrobię zdjęcie mojego sprawdzianu.
To zdjęcie ze sprawdzianem też będziesz wystawiać na Instagramie?
No oczywiście, wszystko wystawiam na Instagramie. A co w tym dziwnego? To całe moje życie.
Angelika, a ty co, ściągasz z telefonu?
Nie, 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 robię tylko zdjęcie i pokazuję moim obserwującym, co mamy na sprawdzianie.
Ty to się lepiej zajmij pisaniem sprawdzianu, żebyś dostała dobrą ocenę. Twoi obserwujący będą się pewnie cieszyć, jak wpadnie ci piątka z angielskiego.
O, pani podsunęła mi świetny pomysł. Jak skończę i dostanę piątkę, to zrobię zdjęcie mojego sprawdzianu.
Okej, ja ci może polajkuję.
Skarżypyta.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Madziu, siadaj, tu masz wolne miejsce.
Ej, Zuza, dlaczego siadłaś na to miejsce? Ja tu dzisiaj chciałam siedzieć.
No ale ja tu pierwsza przyszłam i tu usiadłam.
Proszę pani, proszę pani, Zuzia siedzi na moim miejscu. Ja tu chciałam dzisiaj siedzieć.
Madziu, tutaj nie ma żadnej rezerwacji miejsc. Siadasz tam, gdzie jest wolne krzesełko.
Ale masz pomazaną książkę.
No bo jak robiłam pracę domową, to się niechcący pomyliłam.
Proszę pani, a ona marzy po swoich książkach.
Nie marzę, tylko się pomyliłam.
Madziu, ładnie to tak skarżyć? Zajmij się powtarzaniem do sprawdzianu.
Nie mogłam się nauczyć wszystkiego. Zrobiłam sobie małą ściągawkę.
Proszę pani, a ona ma ściągawkę, będzie ściągać na sprawdzianie.
Tak myślałam, żeby ci o tym nie mówić. Wiedziałam, że zaraz pójdziesz i naskarżysz.
Przecież wcale nie skarżę, tylko mówię prawdę. Masz ściągawkę.
No, nieładnie, Zuziu, ale jeszcze gorsze od ściągania jest kablowanie na przyjaciółki.
W domu mnie uczono, że zawsze trzeba mówić prawdę.
Dobra, dobra, bierzcie się już za pisanie sprawdzianów. Agatka, chowaj książkę.
Proszę pani, ona mnie szturcha.
Nieprawda, to było przez przypadek! Czemu ty na wszystko skarżysz?
Dziewczyny, uspokójcie się i zajmijcie się swoimi kartkami.
Proszę pani, a ona zagląda do zeszytu.
Wcale nie, ja go tylko przełożyłam, bo krzywo leżał.
A mi się wydaje, że chciałaś do niego zajrzeć i ściągnąć coś na sprawdzianie.
To źle ci się wydaje.
Uspokójcie się, bo zaraz wam wszystkim postawi jedynkę. A wam, kochani, dziękujemy za oglądanie dzisiejszego filmu.
Mam nadzieję, że podobały wam się nasze role.
Piszcie w komentarzach, jakim typem ucznia wy jesteście.
Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmikiem. Klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie. Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Wbijajcie naszego Instagrama oraz Facebooka.
Facebooka.
Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa! Pa!